Jak czujesz się po występie?
No na pewno jest to niesamowite przeżycie, coś niesamowitego jak kosmos, coś odkryliśmy między sobą też. No, było dużo śmiechów, były małe problemy, ale to wszystko da się rozwiązać improwizacją.
Dużo emocji, bardzo pozytywnych emocji. Mam nadzieję, że odbiór naszego spektaklu, nasz przekaz bardzo się podobał. Pomysł był Kasi Pokuty, my dodaliśmy troszkę swoich rzeczy i wyszło nam, myślę, coś fantastycznego i pełnego emocji i z przekazem. Jak zawsze nasze spektakle są z przekazem. Tym razem jest to przekaz dotyczący przyjaźni, żebyśmy potrafili dzielić się nią, ale w momencie, kiedy nasz przyjaciel potrzebuje czegoś innego, żebyśmy też go zrozumieli, jego emocje, ale to pozwala na to, że poznajemy kogoś nowego i w naszym spektaklu tą nową osobą był nasz niesamowity niebieski kotek.
Panie Michale, co chciałby Pan, aby widzowie zabrali ze sobą po obejrzeniu tych spektakli?
Kosmos. To, że ten kosmos może być w każdym z nas i z jednej strony jest to coś nieznanego, z drugiej strony może być to coś, gdzie możemy na chwilę odfrunąć i zapomnieć o szarej rzeczywistości, która nas otacza i tak poczuć się trochę cieplej na serduchu i trochę lepiej w głowie i w serduchu.
Kosmiczne żarówki to historia o przyjaźni, która nie zna granic. Jakie wartości chce Pani przekazać poprzez tę opowieść?
Przede wszystkim w spektaklu Kosmiczne Żarówki opowiadamy o przyjaźni i o podróży. Podróż oraz cel tej podróży tak naprawdę nie jest najważniejsza w tym naszym przekazie, tylko to, z kim w tę podróż wyruszamy, czyli wyruszamy z grupą przyjaciół w poszukiwaniu kogoś, kto nagle zniknął. Więc myślę, że jedną z najważniejszych wartości w ogóle teatru, ale nie tylko naszego spektaklu, jest to, że możemy budować wspólnotę. Wspólnotę, która nas łączy, która wyznacza nam wspólne cele i która daje nam dużo radości we wspólnej pracy.
Spektakle zrealizowano w konwencji Teatru Ruchu. Jakie to znaczenie Pani Kasiu ma w kreowaniu atmosfery i emocji?
Teatr ruchu jest z jednej strony bardzo ciekawą techniką, z jednej strony łatwą, bo aktorzy nie muszą się uczyć tekstu, a z drugiej strony jest ta trudność, żeby właśnie emocje, żeby historię, którą chcemy opowiedzieć, pokazać za pomocą ruchu, mimiki, gestu. No i oczywiście tutaj mamy też bardzo fajną przestrzeń dla odbiorców, dlatego że Każdy z nas może to interpretować na swój sposób, także tylu, ilu widzów jest na widowni, tyle jest interpretacji naszego spektaklu, więc bardzo lubię tę formę teatralną. Teatr Ruchu daje dużo możliwości, ale też rozwija naszych aktorów, bo pracujemy z ciałem, każdy zyskuje większą świadomość ciała, ruchu, gestu, mimiki i to potem myślę, że procentuje też w życiu codziennym.